Cześć, mamy tutaj obliczyć sumę pierwiastków równania należących do przedziału od zera do czterech pi. No, najpierw sobie napiszemy ogólne rozwiązania tych równań. Tangens x równa się zero. E, widzimy, że to jest dla zero stopni, tak samo widzimy to na wykresie zero, pi e, i tak dalej, i tak dalej, bo okres tangensa to jest jedno pi. Czyli zapisujemy, że to będzie dla x równego k pi plus zero, czyli k pi po prostu. Czyli musimy jeszcze zapisać, że k należy do całkowitych. No i teraz, jeśli mamy przedział od zera do czterech pi, no to po kolei podstawiamy sobie tutaj kolejne liczby pod k, czyli zaczynamy od zera, czyli będziemy wtedy mieli zero pi, czyli zero, dodać teraz jedno pi, czyli jeden razy pi daje nam pi, plus dwa pi, plus trzy pi i plus cztery pi. To wszystko jest w tym zawarte. I teraz dodajemy do siebie oczywiście, czyli mamy pięć, siedem, czyli mamy tutaj dziesięć pi. I teraz tangens jest równy jeden dla pi czwartych, no to zapiszemy sobie ogólnie x równa się k pi plus pi czwartych i k należy do całkowitych liczb. No i teraz będziemy sumować kolejne wyniki. Pierwszy nasz wynik w tym przedziale od zera do czterech pi to jest pi czwartych. Następny to będzie jedno pi plus pi czwartych, czyli pi plus pi czwartych. Następny dwa pi plus pi czwartych. Następny trzy pi plus pi czwartych. No i dalej już byśmy wyszli poza przedział, więc nas to nie interesuje. No to teraz podliczamy. Całych pi mamy trzy, sześć, na sześć pi i jeszcze cztery pi czwartych, czyli dodać pi, to nam daje siedem pi. Teraz następny tangens x równa się minus pierwiastek z trzech przez trzy. Dla dodatnich mamy pierwiastek z trzech przez trzy jest dla pi szóstych, czyli by było k pi plus pi szóstych, a my idziemy na ujemne, czyli to będzie k pi odjąć pi szóstych, prawda? Po drugiej stronie symetrycznie, czyli tutaj mamy x będzie równe, będzie równe k pi minus pi szóstych. No to teraz podstawiamy sumę. Zaczynamy sobie od najmniejszej wartości. Oczywiście zero odjąć pi szóstych by było poza przedziałem, czyli zaczynamy od pi odjąć pi szóstych, a potem dodajemy dwa pi odjąć pi szóstych i jeszcze dodajemy trzy pi odjąć pi szóstych i jeszcze cztery pi odjąć pi szóstych też będzie w przedziale, prawda? Bo to będzie poniżej czterech pi. Sumuję sobie całe pi, mam tutaj trzy, sześć, dziesięć pi.
I odjąć cztery pi szóstych, czyli tutaj będzie dwie trzecie. dziesięć pi odjąć dwie trzecie pi to jest dziewięć i jedna trzecia pi. Możemy sobie to wrzucić na jeden ułamek, to będzie dwadzieścia osiem pi trzecich. A teraz tangens x równa się minus jeden. Tangens x równa się jeden dla pi czwartych, czyli będzie tutaj x równało się k pi minus pi czwartych, bo idziemy do ujemnych wartości. I oczywiście k należy do całkowitych. I teraz podliczamy sobie sumę i zaczynamy od jednego pi minus pi czwarte, bo zero minus pi czwarte by nam wyszło poza naszą dziedzinę tej sumy, czyli zaczynamy od pi minus pi czwartych, dodajemy dwa pi minus pi czwartych i dodajemy następną wartość, to będzie trzy pi minus pi czwartych i następną wartość cztery pi minus pi czwartych. Sumujemy całości, wychodzi nam dziesięć pi i odjąć cztery pi czwartych, czyli odjąć jeden od pi, czyli będzie tutaj dziewięć pi. I teraz następny przykład, tangens x równa się minus pierwiastek z trzech. Plus pierwiastek z trzech jest dla pi trzecich. No to znaczy, że zapiszemy sobie, że x równa się cały czas należy. X równa się k pi, ponieważ mamy na minusy schodzimy, czyli musimy odjąć to pi trzecich, prawda? Bo będziemy po tej stronie symetrycznie, tu pi trzeci, tu by było dla pi trzecich, tu jest pi trzecich, a tu będzie minus pi trzecich, czyli k pi odjąć pi trzecich i k należy do całkowitych. Teraz sumujemy, czyli zaczynamy oczywiście od jednego pi, żeby nie mieć liczby ujemnej, potem dwóch pi i jeszcze trzy pi minus pi trzecich i jeszcze dodajemy cztery pi minus pi trzecich. Czyli znowu mamy dziesięć pi i tym razem będzie minus cztery pi trzecich, czyli wychodzi nam tutaj, to jest trzydzieści pi trzecich, czyli wychodzi odjąć cztery, dwadzieścia sześć pi trzecich. I następny przykład. Cotangens x równa się zero. Patrzymy sobie na wykres. Cotangens no, mamy na dole. Cotangens x jest równy zero dla pi pół, czyli zapisujemy x równa się k pi plus pi pół. I k należy do całkowitych. To teraz nasza suma. I teraz tak, pierwsze zaczynamy, to będzie pi pół, prawda? Bo to będzie zero pi plus pi pół, czyli mamy pi pół, potem mamy pi plus pi pół, potem mamy dwa pi plus pi pół, Potem mamy trzy pi plus pi pół, no i dalej już byśmy przekroczyli cztery pi, więc to nas nie interesuje. A zliczamy sobie całości, czyli tutaj wychodzi nam sześć pi i dodać cztery pi pół, czyli dodać dwa pi, to razem jest osiem pi. Teraz cotangens x jest równy jeden, cotangens x jest równy jeden dla pi czwartych, czyli wtedy i tylko wtedy, kiedy x równa się k pi, bo to jest nasz okres, przy plus pi czwartych i k należy do całkowitych. To teraz sumujemy sobie. Ponieważ mamy dodawanie, no to oczywiście zaczynamy od zera pi, czyli mamy pi czwartych, dodać pi plus pi czwartych, dodać dwa pi plus pi czwartych, dodać trzy pi, to oczywiście jest czwartych, plus dodać trzy pi plus pi czwartych. Suma naszych liczb całkowitych tutaj wychodzi sześć pi, tak? I plus cztery pi czwartych, czyli dodać jedno pi, będzie razem siedem pi. A teraz ostatni cotangens x równa się pierwiastek z trzech przez trzy. To oczywiście mamy w tabelce tutaj odwrotność będzie, czyli pi trzecich. E, tutaj znaczy, że x równa się kp plus pi trzecich i k należy do całkowitych, czyli suma. E, zaczynamy oczywiście od zera pi i mamy pi, pi trzecich, dodajemy pi plus pi trzecich, dodajemy dwa pi plus pi trzecich i dodajemy trzy pi plus pi trzecich. To nam daje w sumie sześć pi, dodać cztery pi trzecich, czyli razem tutaj mamy osiemnaście trzecich pi plus cztery to jest dwadzieścia dwa pi trzecich.